Cześć, witam Was w Home Sweet Home. Tak po prostu Home Sweet Home. Niestety, ale <laughs> popsuła mi się cutscenka w połowie i taka sytuacja. Pierwsze co, to zapiszmy przede wszystkim. Ok. Sekretu w tym poziomie nie ma, więc nie musimy niczego szukać. Prócz ostatecznego bossa, bo jego musimy tak naprawdę znaleźć. Ok, gdzie jest broń? Tutaj. Poczekamy na tupków, bo już ich słychać. Już nadchodzą. O co chodzi w tym poziomie? O to, że mamy ten sztylet i przyszli go zabrać, a my im nie damy go zabrać. Boże, idą kolejni. Ja chcę pozbierać broń. I najważniejsze co? To trzeba zabić bossa i w sumie na tym ten poziom polega. A nie zabijamy bossa, dopóki nie zabijemy wszystkich tych chodzących ziomów. Słyszę, że idą. Może mi się wydaje. Dobra, bo widzę, że będę czekać w <laughs> nieskończoność. Chyba on jest na zewnątrz. Dobra. Wszystkie rzeczy, które sobie wcześniej zabraliśmy, już niestety nie istnieją. Aktualnie mamy tylko tyle, co tutaj zabraliśmy, więc niewiele. Więc te apteczki się bardzo przydadzą, flery się przydadzą, amunicja się przyda. Zwykłych pistoletów tutaj nie dostaniemy, więc musimy nieco oszczędzać amunicję, którą właśnie pozbieraliśmy. A czy te ludki coś zostawiają po sobie, nie jestem pewna. <laughs> Rzadko gram w Home Sweet Home. Tak jakby zawsze ten poziom tak jakby olewam, ale tym razem nie mogę. <laughs> Okej. Więc teraz tak. Czy w łazience ktoś jest? Nikogo nie ma, dobra. To lecimy dalej. Lecimy dalej. Dobra, zapiszmy sobie, jak już mamy wszystko pozbierane. Oczywiście, że...
Oczywiście, że muszą. Nic nie zostawiasz? Nic, dobrze. Oni tam zaczną przychodzić, spoko, ale to mnie interesuje. Zanim zmarnuję niepotrzebnie flarę, nie? Tu jest dach, nie? Tu jest dach. Tutaj teoretycznie nic nie ma. Znaczy dach, strych. Ale jak sobie gracie w Home Sweet Home, w sensie nie w Home Sweet Home, tylko Lara's Home, to ona trzyma na strychu wszystkie rzeczy, które zdobyła z poprzednich wypraw. Ale myślę, że nie ma sensu. Tak, nie ma sensu, dobra. Taka tylko ciekawostka dla kogoś, kto <laughs> byłby zainteresowany. Nie będę marnować flary, bo ona się przyda na pewno. A jeszcze sobie tylko tutaj pójdziemy. Dobra, tutaj też czysto. A, pierwsza część Lara's Home zaczyna się tutaj, tak naprawdę. W sensie nie tutaj, tylko tutaj. I tutaj jest jej łóżko. Dobra, nieważne. <laughs> Idźmy, idźmy już, zabijmy tego, bo w sensie nie, nie, nie. Nie. Ale fajnie, że jest to równe z tym, co się działo w jedynka z dwójką jest bardzo kompatybilne. Zostawisz coś? Nie. Dobra, to teraz musimy podejść do drzwi i poczekać na dupków. Albo i nie poczekać. Dobra, ogólnie chodzi tylko o to, żeby wyjść na zewnątrz. O, fuck. No dobra. Nie skontrolowałam ilości życia, sorry. I teraz będziemy bardziej przygotowani, bo już wiem, że to będzie jeden ziomek. I w ogóle... No to jeszcze jeden. Skądś szedł? Dobra, weźmiemy sobie małą.
Co jest z tobą? Czekajcie, zróbmy sobie szybkiego save'a. No co jest? Jesus. Dobra. Widziałam małą apteczkę. Dobrze. No i teraz musimy się przelecieć. Poszukać bossa. A że to jest ciemno, to jest właśnie problem. Nic nie widzę. Bez znaczenia, czy to jest podgląd, czy nie. Ale chyba się wścieknę, jak przypeknę i nigdzie go nie będzie. Okej. To mi zupełnie niczym nie pomogło. Dobra, tam ktoś był. Widziałam. Albo nie. Tak. Okej. Każdy kolejny zbliża nas do bossa, także spoko. Jeszcze mi się przebiegła tutaj. Tutaj na wprost. Czy tutaj nam się nikt nie zrespi? Teoretycznie powinniśmy przejść całość. Wiecie, że nie wyglądamy, czy jest bezpiecznie i tak dalej, i tak dalej.
Gdzie jest Winston? Dobra, kolejne. Czy to wszystko? <clears throat> Teraz już idziemy. Ta, takie jakby inne kroki słyszę. Ale mogę się mylić. Dobra, robimy tur wokół. <sighs> W tę stronę. Gdzieś Winstona chyba słyszałam. To chyba boss. Dobra, no to wszystko. Stop. Zanim się włączy cutscenka i nic nie będę mogła zrobić. Także to by było GTA Tomb Raider 2.
Don't you think you've seen enough?
No i tyle. Trzymajcie się i cześć.